Emocje. Kurde. Jakbym wciągał barszcz nosem. Proszek. Gmail, dobrze, dobrze, mam zapisany. Serdeczne gratulacje, Tymek. Tak, wygrywasz, wygrywasz w 5 lootboxów. Dobrze, dobrze. Jedziemy. Kolejna osoba. OBOL! Uuu, OBOL, ty mi napisz na priwa na Discorda. Kurwa, za te teabagi to chyba jednak nie powinieneś dostać. Nie, ja zmieniam zdanie. OBOL nie wygrywa. Za te teabagi. Czekaj, ale czy to jest ten OBOL? Może ktoś inny ma też nick OBOL, prawda? Nie, ma ten sam awatar. Nie, może jest dwóch Obolów. Napisz tutaj. Napisz tutaj swojego maila. Nie ma, nie ma, może ktoś się pod niego podszywa. No, dobra, OBOL mi napisał. Moi drodzy, w głowie mam cały czas ten dźwięk menu głównego. Tu, tu, tu. A, bo to OBOL. Jak to, jak... Ej, OBOL, słuchaj! Ja mogę cofnąć. Ja mogę cofnąć lootboxy. Jeszcze ci nie wysłałem. Jeśli jeszcze raz mnie steabagujesz, nie dostajesz lootboxów. Gwarantuję ci. No gdzie są ci healerzy?
Happy holiday.
O, OBOL, nie dostajesz lootboxów. No dobrze. A skrzynki od Obola? Żartowałem, no, kurde. OBOL wygrał, pogódźcie się z tym. Dobrze. Czy ja przyszedłem? No i teabaguje mnie, kurwa, ledwo co wszedłem, już mnie teabaguje, no.